Witam na konferencji prasowej przed meczem G K S-u Bełchatów ze Stomilem Olsztyn. Z nami trener pierwszej drużyny Stomilu Piotr Klepczarek. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, przed nami bardzo trudny wyjazd. Łatwych meczów nie ma w pierwszej lidze, ale dla nas ten mecz może być szczególny.
No zdecydowanie będzie to ciężkie spotkanie. Wiemy, czego się spodziewać. Szykowaliśmy się do tego meczu przez ostatnich kilka dni. Mamy swój plan na to spotkanie i postaramy się go zrealizować.
Kilka pytań od dziennikarzy. Jak wygląda sytuacja zdrowotna w zespole przed starciem z drużyną z Bełchatowa?
Wszyscy zawodnicy są zdrowi, oprócz yy, Macieja Spychały, który wraca, yy, wraca po kontuzji, powoli dochodzi do siebie. Prawdopodobnie od poniedziałku yy, zacznie wychodzić na boisko, będzie to dla niego tydzień wprowadzający. Jonathan Strauss też jest w trakcie rehabilitacji, ale wszystko idzie w dobrym kierunku, więc tylko tych dwóch zawodników na dzień dzisiejszy nie jest dostępnych.
Czy wie pan już, w jakim składzie Stomil rozpocznie mecz z G K S-em Bełchatów? Czy powinniśmy spodziewać się wielu zmian w składzie i zmian w ustawieniu drużyny?
Jeżeli chodzi o zmiany w składzie, to tak, zmiany będą. Nie będą to jakieś ogromne zmiany, ale wielu zawodników dało bardzo pozytywny impuls w całym mikrocyklu, który rozpoczęliśmy we wtorek. Także jest to bardzo, bardzo budujące. Ja uważam, że mamy solidną kadrę, gdzie jest kilku młodzieżowców. Jest dużo młodzieżowców, ale są to zawodnicy, nie są to zawodnicy przypadkowi, tylko są to zawodnicy wyróżniający się w swoich poprzednich klubach, w niższych ligach, także oni będą zdobywać doświadczenie, po to tutaj przyszli, bo nikt z nas nie urodził się z doświadczeniem, tylko każdy je zdobywa i oni też potrzebują na to czasu. Do tego mamy bardzo doświadczonych zawodników, mistrza Polski, zawodników, którzy rozgrywali w pierwszej lidze na tym poziomie po trzysta spotkań, zawodników z przeszłością w Ekstraklasie. Także mamy solidny zespół, mamy rywalizację i taki był też sygnał od zespołu w, w mikrocyklu, że będzie rywalizacja do końca i to mnie bardzo cieszy. A jeżeli chodzi o ustawienie zespołu, dużych zmian nie przewiduję, ponieważ nie ma na to czasu i tak radykalne zmiany uważam, że byłyby w tak krótkim czasie za duże.
Stomil ostatnio przegrał z Sandecją. Jak wpłynęło to na przygotowanie do meczu z Bełchatowem?
Temat Sandecji zamknęliśmy we wtorek. Przeanalizowaliśmy to, co, to, co się wydarzyło, to, co trzeba poprawić i grubą kreską odcięliśmy to, co się działo właśnie do, do momentu tego spotkania. We wtorek skoncentrowaliśmy się już na najbliższym przeciwniku, bo patrzymy tylko przed siebie i Wiadomo, że zaszło kilka zmian i staraliśmy się robić to, co, to, co powinno się robić przy tak dużych zmianach, czyli najpierw zaczęliśmy od spraw organizacyjnych w zespole, od ustalenia sztabu i obowiązków. Od razu mogę powiedzieć, że Sylwester Wyłupski jest trenerem bramkarzy, Dariusz Fabianowicz jest trenerem przygotowania fizycznego. Oni oczywiście będą też mieli inne obowiązki, które sobie ściśle określiliśmy. Paweł Kubiński jest kierownikiem drużyny, Andrzej Welisejczuk jest naszym masażystą oraz Jacek Aptowicz fizjoterapeutą, czyli taka ekipa zostaje. Ona jest cała bardzo ważna, bo my wszyscy pracujemy na to, żeby zawodnicy mieli optymalne warunki do pracy i każdy, każdy tutaj z członków sztabu daje z siebie dużo i tak jak powiedziałem, jest bardzo ważną częścią naszego zespołu. Następnie przeszliśmy pokrótce do tego właśnie, żeby budować grę w obronie. Od tego chcemy zacząć. Cały dzień poświęciliśmy na to. Następny dzień poświęciliśmy na atakowanie oraz na stałe fragmenty gry. Było bardzo mało czasu, ale zawodnicy trenowali, byli skupieni w stu procentach, więc uważam, że będziemy dobrze przygotowani do tego spotkania.
Jak podsumowałby pan pierwsze dni pracy w roli trenera Stomilu? Chyba przed chwilą powiedział trener wszystko.
No, było bardzo dużo pracy, ale to jest, to jest normalne w piłce. Takie sytuacje się zdarzają, więc y, trzeba reagować. Nie ma co patrzeć w przeszłość i, i marudzić, tylko koncentrować się na tych rzeczach, na które mamy wpływ i my to dokładnie zrobiliśmy, więc jestem przekonany, że w sobotę wszystko to, co wytrenowaliśmy, o czym rozmawialiśmy, przełoży się na boisko, bo tylko i wyłącznie wynik sportowy jest dla nas najważniejszy.